Gdy Tusk poprzednio był premierem, zgodził się na to, żebyśmy zobowiązali się, że będziemy uczestniczyć w redukcji emisji gazów o czterdzieści pięć punktów procentowych. Pojechał Morawiecki, zgodził się na pięćdziesiąt pięć procent. Teraz mianowali minister z Zielonych i ona mówi, że chcą siedemdziesiąt pięć procent, a Unia już planuje dziewięćdziesiąt procent. Jeżeli ktoś naprawdę chce, żebyśmy do zera zredukowali jakikolwiek wpływ na środowisko, to jest na to prosty sposób. Wygasić wszelką aktywność gospodarczą, wygasić wszelką produkcję żywności, a najlepiej wygasić jakąkolwiek populację ludzką w Europie i wtedy nie będzie żadnych emisji, wtedy nie będzie żadnych kosztów dla środowiska. To jest powrót do średniowiecza, który nam niekiedy zarzucają. Tego chcemy? Nie! Czołem Wielkiej Polsce! Bóg, honor i ojczyzna! Nie damy sobie wmówić, że to są hasła faszystowskie! Ocalimy naszą wolność, ocalimy naszą tożsamość i co bardzo ważne, Polska musi być zamieszkiwana przez Polaków. Przekażemy ją następnym pokoleniom, żeby za piętnaście kolejnych lat ten Marsz Niepodległości był liczny, żeby tu było dużo młodzieży, żeby tu było dużo dzieci, które będą uczyły się patriotyzmu, a nie kosmopolityzmu, a nie internacjonalizmu, bo mamy tego aż za dużo z każdej strony, a polskości za mało i trzeba jej więcej. I po to razem maszerujemy. Dziękuję bardzo.